Tak mieszkamy.
Poczekaj chwilę, bo Kasper
Nie szkodzi. Tu jest salon.
hałasuje wodą.
Telewizor pożyczony.
Jak?
Wypoczynek. Tu mamy taką szafę, gdzie trzymamy kurtki, buty.
Dola.
Mamo, co tam jak podłogę?
No to jest nagrywa. Nie, też szmatki też.
Tutaj proszę bardzo, łobuzy. Trzy. Natan oczywiście ze śniadaniem. Natan oczywiście przed komputerem.
A, oczywiście.
<laughs> Tutaj mamy <clears throat> wejście do piwnicy, której się bardzo obawiałam. Pokażę Wam, jak to wygląda. A w piwnicy mamy taką jakby składowisko różnych rzeczy. Jenny, materac dla Ciebie. Boiler, tu się grzeje wodę. Cały system grzewczy domu. Puściutko praktycznie. Dobrze, to tak jest w piwnicy. Idziemy do góry. Tu Tomek trzyma trochę narzędzi. Dobra.
Cicho, mama wraca.
<laughs> Jestem. Dzień dobry. Co Natanek wcina?
Jestem z kobry.
Śniadanko? Mamusia chlebek upiekła i smakuje, co? Mhm. Tu mamy kuchnię. Małe co nieco. Lodówka. Spiżarnia. W każdej kuchni jest taka jakby spiżarnia. Tutaj mamy na dole łazienkę. W sumie tylko zlew, W C. No i suszę właśnie teraz pranie. Taka jakby pralnia. Tutaj mamy kolejne drzwi, też taki jakby schowek. Trzymamy odkurzacz, jakieś środki czystości, mopy.
Drugi raz kobry wysypał.
Wyjście na ogród.
A na ogródku w sumie nie ma nic oprócz śniegu.
Zero device'ów dzisiaj.
Przychodzą ptaszki, tutaj właśnie chlebek wyrzuciłam i króliki. Te dwa, dwa pierwsze śmietniki, niebieski i czarny, są nasze. I do tych drzewek jest nasze. To by było z tyłu. Teraz idziemy do góry.
Jeszcze przed dom wyjdź.
Nie, przed dom nie wyjdę. Przed dom widzieli. To są schody do góry. Do sypialni. Do twojego też. Ale nim do sypialni, tutaj jest łazienka dzieci. Na wprost. Proszę. Zlew i wanna. I ja. <laughs> To jest to jest pokój Natanka. Tam śpi. Ma taką lampeczkę, która się zaświeca. Na różne kolory się świeci w nocy mu. Powiem szczerze, że śpi ostatnio każdej nocy do samego rana. Nie budzi się, nie płacze. W sumie tutaj mało ma, ale na razie ma tylko tyle, co by mógł spać. Później może pod spodem łóżka się mu coś zrobi. Jakiś taki namiocik. Nie wiem. No i jego szafa. Trochę zabałaganiona, bo Natanek... No taka... Część trzymamy na ziemi, część u góry, żeby Natankowi było lżej przynieść coś z dołu. Tak go poproszę. Tu jest pokój Kacpra. W sumie też nic nie ma oprócz łóżka i, i fotelika jakiegoś tam. No i jego szafa, tak samo. <clears throat> Plecak wisi na, na z tyłu za drzwiami. A teraz idziemy do naszego pokoju. Też taki trochę bałagan, bo nie mamy szafek, niczego, więc tutaj okno na ogródek. Tu mamy duże łóżko. Ten king, mm, king size. Tak. Tu mamy naszą jakby garderobę. Trochę się nie mieścimy, no ale... Znaczy na razie się mieścimy, ale jak przyjdą paczki, to się już nie zmieścimy. I nasza łazienka. Pokój jest duży, wystarczający. O, taka łazienka. I Wanna. Mają bardzo głupie te prysznice i wanny, bo trzeba odkręcić. Praktycznie całą siłą leci woda. Nie, nie ma, że lżej, nie ma dawkowania tej wody w mniejszych ilościach. Tak to mieszkamy my właśnie. I to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.